Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam piłkę Mistrzostw Świata z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Tutaj jest napisane FIFA World Cup tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem.
dziewięćdziesiąt osiem.
To jest piłka Adidasa. Nazywa się Tricolore. I właśnie jest bardzo stara, no bo jest z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. To jest naprawdę bardzo stara piłka. I posłuchajcie sobie tego odbicia. Ma inne odbicie niż zwykła piłka. Słyszycie, to ma inne odbicie. Jeżeli umiecie grać w piłkę, to zostawcie suba albo łapkę w górę. Jeżeli nie umiecie, to też byłoby by miło, żebyście zostawili, no bo naszym głównym celem jest wbicie
A jak wbijesz się, to może, nag- to może nagramy, o...
okrągłych sto subów.
ale nie o tej piłce gramy na dworze, tylko o innej.
Ale ta jest lepsza niż tamta inna piłka.
No.
A więc możemy nagrać film o tamtej piłce na osiemdziesiąt sześć subów i na i na, i na osiemdziesiąt sześć subów. Może nagramy też, raczej nagramy, no na sto procent, na sto procent nagramy otwieranie wszystkich walizek Ochnik. Będziemy otwierać wszystkie walizki Ochnik.
Taki fi- takie wszystkie, wszystko na wszystko.
Kliknijcie dwa razy w ekran. I właśnie, opowiedzieliśmy Wam o piłce Adidas Tricolore z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. To na tyle w tym odcinku, widzowie. Pa!